Prowadzisz firmę brukarską, ślusarską, stolarską, budowlaną lub sklep detaliczny i potrzebujesz sprawdzonych narzędzi? W sklepie Nestrol znajdziesz produkty najwyższej jakości w atrakcyjnych cenach. Dostarczamy markowe narzędzia, artykuły B H P oraz wszystkie rodzaje tarcz do cięcia i szlifowania. Dlaczego my? Tylko u nas otrzymasz produkty renomowanych firm oraz profesjonalne doradztwo w ich doborze. Pierwszy raz dokonujesz zakupów online? W sklepie Nestrol zapewniamy łatwe i szybkie zakupy na stronie bez rejestracji i logowania. Ponadto oferujemy szybką wysyłkę kurierem w dwadzieścia cztery godziny, darmową dostawę już od trzystu złotych oraz solidne pakowanie. Więc na co czekasz? Odwiedź nas już dziś i zamów najlepsze narzędzia na rynku dla Ciebie lub Twojej firmy.